Firma INNOGIO przedstawia soniczną szczoteczkę do twarzy GioPerfect Fresh. To nowoczesna szczoteczka elektryczna do oczyszczania oraz masażu twarzy o designerskim kształcie. Jest wykonana z wysokiej klasy, nietoksycznego i nieuczulającego żelu silikonowego. Z jednej strony wyposażona w mikrowłoski, z drugiej delikatnie karbowana. Mikrowłoski dokładnie oczyszczają, peelingują i regenerują skórę. Po oczyszczeniu nakładamy kosmetyk i wmasowujemy go w skórę, także w okolicach bardziej wrażliwych miejsc. Szczoteczkę można schłodzić w lodówce. Już po dwóch minutach chłodzenia wykonamy kilkuminutowy masaż w okolicach oczu. Szczoteczka jest wodoodporna, ładowana indukcyjnie. Po naładowaniu włączamy szczoteczkę, wybieramy jeden z pięciu trybów regulacji intensywności i rozpoczynamy zabieg. Szczoteczka idealnie nadaje się do codziennych zabiegów pielęgnacyjnych i regenerujących twarz.